To dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaczynamy drugi dzień naszych wakacji.
Dziewiąta. Tak długo nas.
Długo, długo mi się spała. Nie? Pospałaś sobie? Ech. Najpierw kawa.
O, pół drinka nie wypiję. Czas na śniadanko. Full, full English breakfast. Tak? Jemy śniadanko. Niunia, tu już jesteś po śniadanku. Ja wiem, że tobie ładnie pachnie i też byś pewnie coś wmuciła. Ale niestety teraz ty już zjadłaś, Ozzy już zjadł, teraz na nas nasza kolej, nie? Ja się nażarłem. Wszystko było dobre, oprócz tego pomidorka, chociaż to jak ketchup, nie?
Trochę, no.
No ale smacznie było. Czuję się pełny.
Gotowy na zwiedzanie?
Gotowy na pociąg, ale to zaraz zobaczycie, co to za pociąg. Pociąg do plaży. No proszę, tyle co wyszliśmy sobie ze śniadanka. Przeszliśmy jakieś dwieście trzysta metrów i jesteśmy już na tej plaży pięknej. Coś pięknego tu jest, nie? Chyba ładniejsza plaża niż ta, co wczoraj byliśmy na niej. No. Tu jest przepięknie.
Bardzo ładnie, bardzo ładny widok jest ogólnie tutaj z tej promenady.
Patrz jak, patrz jak tu wysoko jest do tego.
No, dlatego mówię. Chociaż spodziewałam się plaży, ale nie, jest klif. I to dość stromy.
Jest klif i tutaj zaraz będzie ta kolejka chyba. Właśnie musimy ją obczaić. Patrz, tam ludzie sobie pływają.
A jest plaża maleńka.
Jest mała plaża, tylko żeby na tą plażę dojść, trzeba zjechać takim pociągiem w dół. Jesteśmy na kolejce. Cena tam i z powrotem jest sześć funtów dla nas dwóch. Możemy wjeżdżać. <laughs> Thank you.
Thank you. Wow. Ale będzie widok.
No?
Wow! How exciting!
Wyjeżdżamy.
Tak to wygląda. Wakacje. Zdróweczka.
Zdróweczko?
Zdrówko.
Już nie. Ostrość na oczy.
Może nie, niewyraźnie wygląda, może przez piwko już.
Pewnie tak.
Ale nad morzem najlepiej smakuje.
Wierzę. Nawet z plastikowego kubka.
A, to
<laughs>
ważne, że lane, wiesz?
Mm.
A z kija zawsze lepiej smakuje.
Aha. Więc wracamy. Oddicombe.
Oddicombe Beach.
Wagoniki właśnie się...
No dobra, koniec tego wszystkiego. Idziemy do góry, bo piesek jest w hotelu. Trzeba zabrać pieska ze sobą. O, tutaj jest kolejka, więc możliwe, że będziemy musieli czekać na następny. Wejdziemy. Niunia sobie dalej chrapie. Can we fit? Is enough space? Yeah? No, no, thank you. Idź. Opa.
Hold on,
Thank you. Thank you.
Thank you.
Czemu nie idziemy? O.
Po powrocie z plaży Babbacombe, czy jakoś tak, zrobiliśmy sobie krótką drzemkę, a w zasadzie maleńka się drzemła. Zabraliśmy pieska i wyruszyliśmy w krótką podróż do Paignton. Paignton, Paignton, coś w tym, coś w ten deseń. To jest jakaś taka wioska, która jest dziesięć piętnaście minut od Torquay. No i pojechaliśmy, ładna piaszczysta plaża. Zrobiliśmy sobie ładnych kilka ujęć. Idziemy sobie teraz coś zjeść do restauracji. Wzięliśmy pieska ze sobą. Także zmykamy. No a to jest właśnie ta plaża. Idą misiaczki z nami?
Idą.
Coś ich nie słychać.
Cicho idą.
Tak jest. Zeszliśmy z kolejnej góry. I o właśnie, stąd dobrze widać. Bo centralnie tutaj na wprost. Centralnie tam do Hen Hen, tam my mieszkamy. Że przyjechaliśmy sobie na drugą stronę tego, tej zatoki. Tam widać z daleka po prawej stronie tą wyspę, gdzie byliśmy wczoraj pozwiedzać. A dzisiaj jesteśmy po tej stronie. Fajnie. Nie wiem, czy nie ładniej tutaj jest, co myślisz?
Jest bardzo ładnie.
Lepiej niż tam u nas?
E, chyba tak.
Ja tak, tak ciszej, spokojniej, nie ma aż takiego larma.
Też wydaje mi się, że plaża jest tak rozciągnięta, że nie jest taka tłoczna, że wszyscy skupiają się w jednym miejscu, pięćdziesiąt samochodów, trójka ludzi i tak dalej.
Tak, no. No i centrum tutaj nie ma takiego jak tam jest, bo tam są sklepy, jakieś T K Maxy, jakieś pierdoły, no nie? A tutaj typowo takie turystyczne miejsce. Same tylko restauracje, plaża, nic więcej. To jest chyba właśnie ta Riviera.
Łódek.
Tu powinno być to opisane jako Riviera, a nie te Torquay, Turkey.
No nie?
Wiesz, to są też takie jakby dzielnice.
Mi się, mi się wydaje, że tak, że Riviera to oznacza to, że tutaj wszystkie te dookoła miasteczka w tej zatoce tworzą tą Rivierę angielską. Dobra, odbijamy od tej głównej ulicy nadmorskiej. I mamy tutaj pełno właśnie sklepów, restauracji, gier, zabaw. To, co misiaczki lubią najbardziej. I ty sobie smacznie śpisz, a mama ma dla ciebie prezent.
A, nie kręci się.
Trzeba, trzeba jego gdzieś przyczepić.
Pierwszy wiatraczek. Funt dziewięćdziesiąt dziewięć.
Się obudzi? O, już, <laughs> już po wiatraku.
Nie.
Się obudzi, to będzie miał surprise. Tak, pojedliśmy, popiliśmy i zmierzamy w stronę plaży. Idziemy zobaczyć, jaka tutaj jest ładna plaża. No, pojedłaś, pojadłaś?
Pojadłam.
Niunia się w międzyczasie obudziła.
Także
Loda wcina jeszcze. A w zasadzie samego wafla.
nie może być oszukana.
Nie. O. Idziemy na plażę. Na plażę. To jest ten wesołe miasteczko, o którym wspominałem. Bardzo fajnie to wygląda. Jest i piaseczek. A Ozzy wariuje, no. No co ty tam widzisz? Co ty tu widzisz? Oj, oj. Głębiej nie pójdę z tobą. Ej! Wariacie.
Pokaż język.
<laughs> Niebieski?
<laughs> A jak? Miśka? Dalej lody? Pychota, nie? Stary dom. Jeszcze z dachem ze strzechy. Bardzo ładnie. Zatoka, port.
No i wracamy stamtąd, właśnie z tamtego cypelka po drugiej stronie. I tu już jesteśmy, dojeżdżamy do naszego kurorciku.
A już w następnym odcinku spacer z Ozim po okolicy oraz Kent Cavern, czyli jaskinie. I to już będzie nasz ostatni dzień w Torbay, więc nie przegapcie tego. Zostańcie z nami, aby zobaczyć, gdzie zatrzymamy się następnym razem. Do zobaczenia za tydzień. Bye!